Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wild Skies Dzikie Niebo, Dzikie Przestworze. Dzisiaj znajdujemy się w Zatoce Niszczyciela lub też na... To miało również drugą nazwę, ale już nie pamiętam, Rafie Niszczyciela właśnie, bo to jest wersja Ref, Riff, Ref, Riff, niechaj będzie to jak będzie, moi drodzy. Oczywiście fantastyczna lokalizacja, w której pada śnieg, jest cały czas zimno, dosyć to oczywiście ciekawe, bo rozumiem, że to jest cały czas jedna wyspa Berga, tutaj mamy po prostu różne, różne, różne lokalizacje, albo to nie jest wyspa Berk, tylko po prostu całkiem inna lokalizacja. Troszeczkę mi się tutaj gra przycina, niestety dosyć dużo tutaj tych płatków śniegu jest, dlatego niestety, e, no cóż, komputer łapie przycinkę, karta graficzna co prawda nowa, ale bebechy stare, także ten, a tutaj sobie możemy poskakać, popatrzcie, całkiem fajnie. E, moi drodzy, myślę, że powinniśmy udać się w tą stronę, tam, o właśnie, tam będzie spot na kraby, bo oczywiście, żeby zdobyć gromogrzmota, no to będę musiał mieć kraby. Podejdziemy sobie i spację naciśniemy. Aha, oczywiście to mm, niesamowite, powiedzmy, ta sieć, czy też to pudło y, na kraby jest niebieskie. Niestety, niestety. No ale nic, y, dobrze, że chociaż kraby się dodają. Gromogrzmot oczywiście też przypuszczam, że będzie niebieski, bo widziałem na innych filmach, że większość osób miała niebieski. Oczywiście pod warunkiem, że nagrywali to już po, po premierze na Cartoon Network, także mm, myślę, że nie będzie innego koloru, tylko będzie e, niebieski. Znaczy niebieski bezteksturowy. Także wracamy za sekundkę. Wracamy po króciutkiej przerwie, moi drodzy. Oczywiście doszliśmy już do tego miejsca, gdzie mamy spotkać naszego gromogrzmota. Oczywiście tutaj z rozdziabioną, powiedzmy, e, roz, z otwartymi ustami podziwiam tą niesamowitą lokalizację, jak tutaj widać, mój ludzik to robi. No całkiem fajnie, moi drodzy. Nawet te sosenki tutaj, czy też jodełki takie niebieskim śniegiem, boże niebieskim śniegiem, białym śniegiem pokryte, czy też lodem. Także ten, no myślę, że możemy naciskać spację, możemy coś wybrać. No właśnie, teraz dopiero widać, jak, jak mi się to przycina wszystko. Wybierzmy tego kraba. Czekajcie, a ja zmienię na ten, na niższą. O jest, dobra, leci. A jak strzela sobie tutaj oczywiście, no właśnie, mówiąc niebieski miałem na myśli, że będzie bez tekstury, a nie, że będzie niebieski, no niestety trzeba się z tym pogodzić. O, ale całkiem fajnie wije tym ogonem. O, ten cwaniaczek, dobra. Wybieramy kraby i karmimy go, aż będzie zadowolony. Jak sobie tupta, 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 tup. Niczym bing bang boom. One też tak robi, pyk, pyk, pyk na boczki. Tup, tup, tup. Dobra, i jeszcze jeden raz.
Dobra, moi drodzy, i teraz trenujemy. Spacja. Spacja druga. I jeszcze raz, moi drodzy, wytrenowaliśmy Gromogrzmota, Thunderama oczywiście. E, także za chwilkę wracamy z powrotem. I moi drodzy, oczywiście znajdujemy się już na grzbiecie tego przepięknego, fantastycznego smoka, który niestety jest niebieski, bo jest brzydki, ponieważ jest pozbawiony teksturki. E, jak widać, lokalizacja też jest fantastyczna. Strzał mamy, strzał mamy oczywiście, e, powiedzmy, to uderzenie dźwiękiem. Czekajcie, nie, nie tutaj, nie tutaj chciałem. Muszę powiedzieć, że lokalizacja jest, no w sumie jak każda nas, kolejna, którą odwiedzam, jest coraz bardziej fajnie i dopracowana. E, moi drodzy, a właśnie, ciekawe, czy możemy wylecieć sobie, wylecieć sobie poza ten, jak to się nazywa? O, czekajcie, a nie, przepuściło mnie. Możemy wylecieć sobie poza, o, dura, <laughs> haha, popatrzcie, jedna woda w drugą wodę, możemy we wodzie pływać. Ale numer. Gromogrzmotem. Ciekawe, czy w każdej lokalizacji tak można. No to w sumie niczym prawdziwy gromogrzmot. Ciekawe jak z tymi... A ciekawe, czy możemy... Ciekawe, czy możemy za ten... Jak w sodzie pod teksturę wejść. Czekajcie, odlecę sobie trochę do boku. Moi drodzy, oczywiście gromogrzmot tutaj dosyć mały, stoik też miał dosyć małego, natomiast jak pamiętamy z drugiego filmu, kiedyś czkawka sobie tam śmigał pomiędzy tymi gromogrzmotami, no to można powiedzieć, że te smoki mogą być też i, i całkiem fajne giganty z nich. A tutaj, tutaj widzę granicę. O, granica się skończyła. Widzicie wody. Wody i nieba. <laughs> Haha, ciekawa sprawa. E, dobra, lecimy, zobaczymy, czy możemy jeszcze poza teksturę sobie wyjść, niczym w sodzie. A dobra, muszę go, tak, oczywiście muszę go podkarmić, żeby można było użyć przyspieszenia. Dobra, jeszcze troszeczkę, ale woda też jest fantastyczna, chociaż chyba obniżyłem tutaj grafikę trochę, żeby się mniej cięło. A moi drodzy, można, można poza ten, poza tekstury, super sprawa. Nawet cień rzucają i patrzcie, śnieg jest wszędzie. Nie, no jakby coś takiego w sodzie zrobili, to by w ogóle wymiatali, ale patrzcie się, są nawet chmury, chmury w skałach, także ten. Także wszystko jest fajnie dopracowane, nie no, super sprawa. E, także moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ze School of, School of Dragons oczywiście nic się ciekawego nie dzieje, w Rise of Berk podobnie. Także ten e, School of Dragons przewiduje taki krótki odcinek informacyjny, co, gdzie i jak, bo widzę, że niektórzy, e, niektórzy się w tym troszeczkę gubią, zwłaszcza nowi, także chciałbym wam to pokazać oczywiście. E, a jak na razie myślę, że to by było na tyle. Udajemy się do zachodniego oceanu, no i oczywiście do kolejnej lokalizacji po koszmara, ponocnika i zaduśnego zdecha. Także serdecznie was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!